Prawdziwy Jaguar. Bonjour.
Allez-y, allez-y, venez par là.
Quelle belle voiture!
La bella macchina.
A bella macchina.
Bella macchina.
U piękny samochód. La belle voiture.
C'est ça qui est beau. Bon, après le reste, c'est.
Trafiłem jeszcze na zlot pojazdów zabytkowych. Piękne, klasyczne motocykle w dwusuwie, 550, 750 w dwusuwie, trzycylindrowy, odpalany Kickstarterem. No to musi być rakieta. Takie trzy WS-ki, kobuzy. No a tutaj mamy takie różne cuda, cudenka, których praktycznie ja mogę nawet nie znać. Taki fajny bagażniczek. No, nawet nie znam takiej marki. Znaczy Chevrolet tak, ale tego modelu to nie. Piękne okazy. Wszystko to klasyki. Marta Murena. Nawet nie kojarzę takiej marki. Alfa. Bemka. Triumph. Lancia. Takiej Bemki też jeszcze nie widziałem. Kozacka. Motyla noga. Perełki większości nie kojarzę. To wygląda fajnie. Niebieska strzała. Mercedes. Zawsze się dobrze prezentuje. A co jest lepsze od Mustanga? Dwa Mustangi. Pełno chromów.
Elegancko. No, z tych wszystkich aut najbardziej to mi się podoba ta BMK kształtem, bo jej nie widziałem wcześniej. No i klasycznie Lancia Delta Integrale. I na zlocie klasyków co najmniej 3 trampki. Jeden trampek, drugi, trzeci.
C'est pas avant,
C'est bien. Dwusuwy.